Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, a przede wszystkim wszystkie koziorożce słoneczne, ascendentalne, księżycowe. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na luty 2021 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu? Dla Was, drogie koziorożce, Mars, planeta energii, planeta sposobów, w jaki osiągamy cele, jest w bardzo dobrym aspekcie trygonie przez cały miesiąc. Również Uran, który jest w byku, też jest w trygonie do Waszego znaku, czyli sprzyjające różne możliwości, okoliczności. Uran, planeta rewolucji, planeta nieprzewidywalności. 18 lutego Słońce wchodzi do Ryb i będzie w sekstylu do Waszego znaku, czyli w korzystnym aspekcie. A 25 Wenus, planeta miłości, planeta przyjemności, pieniędzy, również wchodzi do Ryb. Więc miesiąc zaczyna się dość ostro, ponieważ Słońce, które jest w Wodniku, <clears throat> ustawi się w trudnym aspekcie kwadratury do Marsa. Słońce, czyli czego ja chcę, czego ja pragnę, do czego ja dążę, które jest w Wodniku, czyli potrzebuje niezależności, nie lubi ograniczeń, ustawi się w trudnym aspekcie do Marsa, który jest w byku. Więc tutaj u Was dotyczy to Waszych wartości. Waszych wartości, pieniędzy zarabianych przez Was, sposobów, w jaki to robicie. Czyli tutaj pokazuje się, że u Was nowe możliwości, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy, się pojawią. I jakby tutaj może troszkę tak być, że Wy będziecie czuli się ograniczeni, jakaś wasza, no być może mieliście jakieś nowe pomysły, jakieś, chcieliście coś rozpocząć. Tutaj jakby jakieś przeszkody, tak? Więc, no ale jakby wszystkie planety są w Wodniku i u Was bardzo mocno jest to podkreślone, że Wy szukacie czegoś nowego w tej dziedzinie. I 1 lutego Wenus, planeta miłości, planeta przyjemności, pieniędzy, wchodzi do Ryb. I u Was uaktywni to Wasze najbliższe otoczenie, komunikację z innymi. Tutaj <clears throat> komunikacja będzie na zupełnie innym poziomie, na takim poziomie duchowym. Będziecie szukali ludzi, z którymi możecie rozmawiać na różne głębsze tematy. Znajomości I kontakty, które nawiążecie, będą na takim głębokim poziomie. Porozumienie intelektualne, ale również duchowe, więc jakby również dobry czas na różnego rodzaju warsztaty, szkolenia, tak, rozwojowe. 6 lutego Wenus, planeta miłości, finansów, spotka się z Saturnem. Jakby tutaj u Was ten miesiąc bardzo mocno podkreślony, że na pierwszy plan wychodzą Wasze wartości, pieniądze zarabiane przez Was, więc <clears throat> Wenus spotykając się z Saturnem, to są jakieś ograniczenia. Ograniczenia, jeżeli chodzi o finanse, ograniczenia, jeżeli chodzi o miłość, tak? Być może będziecie mieli właśnie jakiś pomysł, z czymś będziecie chcieli ruszyć, ale właśnie tutaj kwestie finansowe, czy na przykład może będziecie się obawiali, jak partner czy partnerka na to zareaguje. Tutaj jakieś takie zatrzymanie, ale pamiętajmy, Saturn, gdziekolwiek jest, on ogranicza, ale jakby Saturn jest naszym nauczycielem. On nie robi tego po to, żeby, nie wiem, zrobić nam na złość czy coś takiego. On po prostu nas zatrzymuje, tak? Wodnik jest znakiem niezależności, swobody. Ludzie potrzebują, nie chcą być zależni od kogoś, chcą być wolni, tak? Więc tutaj Saturn cię tak zatrzyma i powie, zastanów się, czy ta wolność nie będzie cię zbyt dużo kosztowała, czy masz jakiś plan na to, co chcesz zrobić, czy nie wiem, zrobiłeś sobie jakiś biznesplan. On tak nas zatrzymuje i uczy, tak, żebyśmy nie działali zbyt pochopnie. <clears throat> Później 7 lutego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, będzie w aspekcie kwadratury do Urana, czyli tutaj też jakieś takie ograniczenia, przeszkody. Jakby tutaj widać, Mars i Uran reprezentują u Was Waszą ekspansję, Wasze pomysły, Wasz potencjał, Wasze talenty. Więc jakby tutaj, jakby to nie szło w parze, że Wy być może macie w planach wykorzystać swoje pomysły, swoje talenty i dzięki temu zarabiać, ale tutaj jakby coś, jakieś przeszkody stawały na drodze. Więc trzeba się uzbroić w cierpliwość. 8 Słońce spotka się z Merkurym w Wodniku. Pamiętamy, że od 30 stycznia Merkury jest w tak zwanej retrogradacji. Merkury odpowiada za sposoby naszego myślenia, za komunikację z innymi, za handel, za biznes. Więc Słońce, spotykając się Z Merkurym to jest zawsze jakiś, jeszcze szczególnie w Wodniku, jakiś błysk, jakiś pomysł, jakieś nowe możliwości, ale Merkury w ruchu wstecznym daje wszystkim nam możliwość przemyślenia tego, co chcieliśmy zrobić. Tutaj jak Jowisz i Saturn weszły te dwie planety do Wodnika, to bardzo dużo ludzi poszło w nowe. Jakby ten Merkury, cofając się w tym Wodniku, daje nam szansę na przemyślenie, na jakby nowe strategie w tych dziedzinach. Tutaj u Was sposoby, nowe sposoby zarabiania pieniędzy, tak? Żeby to dobrze przemyśleć i jakby mamy jeszcze czas, żeby zobaczyć, co zrobiliśmy źle, czy niezbyt dokładnie na przykład, co może chcemy poprawić, czy zrobić inaczej. Pamiętamy, że również jeżeli chodzi o Merkurego w ruchu wstecznym, to nie kupujemy sprzętów elektronicznych, telefonów, komputerów, szczególnie jeżeli chodzi o nowoczesne technologie, ponieważ wodnik reprezentuje nowoczesne technologie. Jakby sprzęt może się psuć, może być wadliwy. Nie jest to również dobry czas na rozpoczynanie nowych przedsięwzięć, raczej na przemyślanie, planowanie i opracowywanie, tak jak już powiedziałam, nowych strategii. Nie jest to też dobry czas na podpisywanie umów. Więc <clears throat> jakby tutaj Merkury w Wodniku ma nowatorskie myślenie. Możecie wpaść na jakieś świetne pomysły, na coś zupełnie nowego, że chcecie zarabiać w zupełnie inny sposób niż dotychczas. Więc planujcie, opracowywujcie plany. To jest dobry czas na to. Możecie rozmawiać z innymi ludźmi na ten temat, którzy podobnie myślą jak wy. To jest również wspierające. Wodnik mówi w grupie siła, więc warto to wykorzystać. I później Merkury, czyli ta planeta komunikacji, sposobów naszego myślenia, również będzie w trudnym aspekcie z Marsem, tak? Czyli jakby mamy pomysł, ale nie wiem, jakbyśmy nie mogli z tym ruszyć. Poczekajcie, uzbrójcie się w cierpliwość. 11 lutego odbywa się nów Księżyca w Wodniku u Was. Właśnie pieniądze zarabiane przeze mnie, moje wartości, również moje talenty, czy ja mogę w jakiś sposób wykorzystać coś, co kocham robić, żeby na tym zarabiać. <clears throat> Podczas nowiu Wenus, planeta miłości, przyjemności, pieniędzy, spotka się z Jowiszem w Wodniku. Czyli Wenus, małe szczęście, spotka się z Jowiszem, dużym szczęściem. Tutaj możecie naprawdę wpaść na świetny pomysł na biznes, na to, jak zarabiać. Może to być zupełnie coś nowego, coś, czego jeszcze nie robiliście, ale w czym poczujecie się wspaniale i świetnie. Jakby, tak jak już powiedziałam, ten nów nie jest dobry na początki, ponieważ Merkury jest w ruchu wstecznym, ale możecie wpaść na świetny pomysł i na przykład go opisać, tak? Co byście chcieli zrobić, albo porozmawiać z kimś o tym. Dowiedzieć się, czy możecie, nie wiem, starać się o jakieś dofinansowanie, dotacje w tej kwestii, ponieważ tutaj współdziałanie jest dobre. Później 13 lutego Merkury, planeta komunikacji, sposobów naszego myślenia, spotyka się z Wenus w Wodniku, planetą miłości, przyjemności, pieniędzy. Więc tutaj jakby no, kolejny aspekt, który mówi o tym, że nasze myślenie, wasze myślenie będzie nastawione na zarabianie, albo być może poznacie kogoś ciekawego, kto reprezentuje sobą coś, co cenicie na przykład, tak? Będzie miał podobne wartości do Was, na miłość. <clears throat> 14 lutego w walentynki są bardzo fajne aspekty. Mars, planeta energii, planeta sposobów naszego działania, który jest w byku, ale odpowiada również za naszą seksualność, będzie w sekstylu z Neptunem. Neptun, wyższa świadomość, Neptun, miłość, czyli jakby będziecie się dobrze czuli, jest energia taka fajna na randki, na spotkania. Merkury, planeta komunikacji, sposobów naszego myślenia połączy się z Jowiszem, planetą ekspansji, rozwoju, rozrostu, planetą szczęścia, czyli dobre porozumienie, jest o czym rozmawiać, można rozmawiać o świecie, o poglądach, o tym, co chcemy zmienić, jak się czujemy razem dobrze. Także świetny czas i to wszystko Merkury połączy się w Wodniku z Jowiszem, tak? Czyli nowe jakieś wartości. Zobaczycie, jak cenny jest wasz związek dla was, jak wysoko stoi w waszym systemie wartości. Później 17 lutego zmienia się aura, ponieważ Saturn, planeta karmy, nasz nauczyciel, który jest w Wodniku, czyli Saturn w Wodniku wie, że nowe musi nastąpić, ale on będzie w kwadraturze z Uranem i 3 razy będzie ten aspekt w tym roku. To jest jakby starcie starego z nowym. Stare sposoby myślenia z nowymi sposobami myślenia. Tutaj u Was stare sposoby zarabiania pieniędzy, nowe sposoby zarabiania pieniędzy. Moje wartości nowe, moja kreatywność, moje pomysły, moje talenty. Tutaj trochę się może to kłócić. Saturn mówi tak, wiem, że nowe musi być, ale muszą być stworzone nowe przepisy, wszystko musi mieć swoje ramy, wszystko musi mieć ręce i nogi. Więc jakby tutaj być może będziecie chcieli coś zrobić, ale właśnie, nie wiem, przepisy nie będą na to pozwalały, jakieś takie ograniczenia będą.
18 lutego Słońce wchodzi do Ryb. To jest dobra wiadomość dla Was, ponieważ ustawia się w sekstylu do Waszego znaku. U Was Słońce będzie reprezentowało Wasze sposoby komunikacji z innymi ludźmi, czyli komunikacja nastawiona na wyższy poziom, różne szkolenia, kursy, tak, które pomagają Wam się rozwinąć i uaktywniają w Was pokłady Waszej wrażliwości i intuicji. Więc tutaj warto postawić na nowe znajomości, na komunikację z ludźmi, którzy są wysoko rozwinięci i chcieliby zmieniać świat, poprawiać jakość życia innych ludzi. 20 lutego Wenus, planeta miłości, planeta finansów, ustawi się w trudnym aspekcie do Marsa w Byku. Mars, planeta energii, sposobów działania, więc tutaj właśnie znowu ja mam jakiś pomysł kreatywny, chcę zarabiać inaczej, a tutaj mam jakieś przeszkody. Tutaj może być tak, że na przeszkodzie mogą stać dzieci również, bo to również jest, Mars reprezentuje dzieci u Was, tak, że jakby, no wy jesteście koziorożcami, tak, jakby koziorożec jest znakiem kardynalnym ziemskim, więc on jakby taka zmiana jakaś nagła, szybka nie jest w waszej naturze. Więc jakby wy musicie się zastanowić, przemyśleć, przekalkulować, tak? I więc tutaj będziecie szukali takich pewnych sposobów na nowe sposoby zarabiania, tak? Nie jesteście ryzykantami z natury. Mars, który jest w byku, również jest bardziej stonowany, więc on się nie spieszy, tak? On planuje, on realizuje powoli swoje cele. Więc tutaj macie szansę wykorzystać <clears throat> swoje talenty do zarabiania pieniędzy, tak? Swoje pomysły, swoją kreatywność, ale z głową. 21 lutego Merkury, planeta komunikacji, interesów, biznesów, współpracy z innymi, wychodzi z retrogradacji, więc już można podpisywać umowy, rozpoczynać działalność, nowe plany zacząć realizować. Jest to bardzo ważna wiadomość. 25 lutego Mars, planeta działania, ustawi się w trygonie, czyli w bardzo korzystnym aspekcie do Plutona. Pluton, planeta transformacji, zmiany, przeznaczenia. Więc tutaj Pluton jeszcze bardzo mocno wpływa na trzecią dekadę Koziorożca, więc tutaj jakby Szansa na to, żeby moje pomysły, żebym robił to, co kocham, robię to, co chcę, czego pragnę i wykorzystuję swoje talenty, swoje pomysły, swoją kreatywność. Czuję się wspaniale, więc to jest dobry czas na ruszenie do przodu. 25 również Wenus, planeta miłości, przyjemności, pieniędzy, wchodzi do Ryb, czyli podążając za Słońcem. I również ustawia się w korzystnym aspekcie do Waszego znaku. Czyli tutaj Słońce i Wenus mówią o tym, że właśnie najbliższe otoczenie stanie się ważne. Różne kursy szkolenia, ale przede wszystkim kontakty z innymi ludźmi, porozumienie, dobre porozumienie z innymi. Dzięki temu będziecie mogli dużo uzyskać. Dzięki rozmowie, dzięki komunikacji. Tutaj będziecie z tego bardzo zadowoleni. I również Słońce, które jest w Rybach, będzie w fajnym aspekcie takim korzystnym do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, więc dzięki tej komunikacji możecie ruszyć ze swoimi pomysłami, tak? Być może z kimś porozmawiacie, porozumiecie się i jakby możecie wykorzystać swoje talenty do tego zarabiania pieniążków. I 27 lutego, prawie na sam koniec miesiąca, odbędzie się pełnia Księżyca w Pannie. U Was podkreśli naukę, kontakty z innymi ludźmi, różnego rodzaju, tak, dzięki porozumieniu z innymi ludźmi i mojej kreatywności zmienia się mój światopogląd, zmienia się moje patrzenie na świat. Widzę inne możliwości, chcę się uczyć, chcę się rozwijać, chcę dążyć do czegoś innego, ale już na takim wyższym poziomie. Więc jakby miesiąc dla Was bardzo korzystny. Mogą zajść duże zmiany, jeżeli chodzi o sposoby zarabiania pieniędzy, o ekspansję siebie, kreatywność, wykorzystanie swoich talentów i rozwój. Więc tutaj życzę Wam, drogie koziorożce, żebyście dążyli do swoich celów i realizowali siebie, bo tak naprawdę to jest najważniejsze. A jeśli ktoś z Was chciałby skorzystać i zrobić sobie u mnie kosmogram urodzeniowy, przeanalizować tranzyty, żeby zobaczyć, w jakiej dziedzinie życia można spodziewać się zmian, czy w jaki sposób wykorzystać swoje talenty. Zapraszam do kontaktu ze mną, piszcie na maila. A na razie dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was. Cześć.